Pięć zasad etykiety biznesu, które robią wrażenie. Po pierwsze, umiejętność właściwego przywitania się. Pamiętajmy, że zawsze klient i osoba wyższa rangą, wyższa w hierarchii, klient zawsze jest wyższy rangą, podają pierwsi ręce. W biznesie nie ma ani płci, ani wieku, jest tylko szarża. W życiu prywatnym jest inaczej. Tu w biznesie kierujemy się tym, że to klient wyciąga rękę, a my ją przyjmujemy i ściskamy. Druga zasada to maile. Wysyłamy je do osób, które są tymi mailami zainteresowane, unikając wysyłania maili do osób pobocznych. Im mniej do wiadomości, tym lepiej. Trzecia z pięciu ważnych rzeczy w biznesowej etykiecie, która robi wrażenie, to odpowiedni strój. Ubranie, które jest skromne, powściągliwe, nie rzucające się w oczy i dające wrażenie dobrego stylu i smaku. Mamy dzisiaj mnóstwo możliwości, aby skorzystać z porad specjalistów, którzy prowadzą poradniki, aby właściwie się ubrać i odpowiednio reprezentować siebie i naszą organizację. Punktualność to kolejny, czwarty punkt, bardzo ważny, czyli jesteśmy przed czasem. Tu przypomina mi się czas jednego z trenerów amerykańskiego sportu, Vince'a Lombardiego. Czas Lombardiego, to znaczy jestem zawsze kwadrans przed, zawsze za kwadrans przed spotkaniem, a na spotkanie czekam, a nie odwrotnie, aby nie czekano na mnie. I piąty, ostatni punkt naszej etykiety biznesowej, który na pewno robi wrażenie, to kwestia dawania follow-upu, czyli informacji, która podsumowuje. To jest parafraza, to jest podsumowanie. Follow-up to jest zawsze nawiązanie do tego, co było wcześniej i wnioski na przyszłość.